Cześć! Dzisiejszy temat to porzucić swoją kobiecość. I tutaj najpierw trzeba zdefiniować, czym jest kobiecość. Otóż kobiecość nie ma w ogóle żadnej ramy. Dla każdego będzie to coś innego. Jeśli zapytać dziecko, czym się różni według niego mama od taty, najpewniej powie, że mama nosi makijaż, że mama chodzi na zakupy, że mama gotuje, że nosi sukienki, że jest wrażliwa, może nawet przewrażliwiona. Tak dziecko zazwyczaj odróżnia kobiecość. Porzucenie kobiecości to bardziej porzucenie wyrażania siebie jako kobieta. Czym będzie dla mnie porzucenie kobiecości? No, tak naprawdę niczym. Dalej jestem, dalej jestem wrażliwy, dalej mogę coś ugotować, dalej mogę iść na zakupy, czyli robić to, co każda kobieta, ale również to, co robi każdy mężczyzna, tak? Dlatego, że te stereotypy się zmieniły. Teraz kobieta równie dobrze może prowadzić samochód, czy, czy po prostu iść do pracy i, i pracować, czy to na produkcji, czy gdzieś, tak? Tutaj nie ma tego rozróżnienia, więc yy, troszeczkę dziwny temat. Tutaj może opowiem troszeczkę, jak ta tranzycja wygląda pod aspektem socjologicznym, tak, społecznym. Tego, że żyliśmy jako kobieta, ja zauważyłem, że na przykład jestem słaby w tematach, na przykład o autach, o samochodach i tak dalej, czy też o jakichś rzeczach typu budowanie, yy, czy tam sport, dlatego, że to mnie nigdy nie interesowało. I tutaj faktycznie był jakiś taki problem, jeśli chodzi o załapanie tematów, ale też nie czuję, że to właśnie było to, że byłem kobiecy, że byłem kobietą, tylko dlatego, że to mnie nie interesuje nawet teraz i na siłę nie szukam takich zainteresowań. Do czego dążę? Jeśli porzucamy swoją kobiecość, a mamy na przykład zainteresowanie typu makijaż, to nie znaczy, że musimy go rzucać, że musimy przestać się malować, mimo że nam się to podoba, tylko dlatego, że chcemy być true facetem i tak nam nie wypada. Nie, makijaż jest również do facetów. To nie jest żaden problem, żeby się malować, tak? Pamiętajcie tak, że jeśli macie zainteresowania, które mogą być odbierane jako kobiece, e, makijaż, ubrania, cokolwiek, czy tam sukienki, to nie znaczy, że musicie na siłę się tego pozbywać, tylko dlatego, żeby ludzie odbierali was jako facetów. Bo naprawdę zainteresowania są teraz, że tak powiem, uniseksowe i facet równie dobrze może studiować kosmetykę, może, może się interesować makijażem, tak jak kobieta równie może dobrze interesować się autami i iść na mechanika. Tak więc jeśli ktoś wam powie, żeby przestaliście być kobietą, tak, żebyście porzucili jakąś kobiecość, to powiedzcie mu, że nie ma czegoś takiego jak kobiecość i podajcie jakiś pierwszy lepszy przykład tego, jak kobiety robią męską pracę, a mężczyźni również robią kobiece rzeczy. Pamiętajcie, że tu chodzi o to, żeby to wam było dobrze, a nie żeby spełniać kryteria oczekiwania innych osób. No i coś takie małe, no jeśli martwicie się tego, że jesteście na przykład bardzo przewrażliwieni i jak sobie poradzicie później, Ja naprawdę jestem mega wrażliwą osobą i faktycznie, mimo że faktycznie jestem na terapii hormonalnej, stałem się bardziej pewny siebie, stałem się bardziej dumniejszy, a to nie dlatego, że hormony magicznie, cudownie wszystko zmieniają, tylko dlatego, że zacząłem być pewny siebie, ponieważ zacząłem wyglądać i brzmieć tak jak chcę, tak jak tego chciałem i to faktycznie coś zmienia, ale to nie znaczy, że automatycznie jestem męski, tak? Jestem taki, jaki wcześniej byłem. I to nie jest tak, że testosteron niczym farba do włosów zakrywa kobiecość, a pokazuje męskość. Musicie o tym wiedzieć. To tyle. Pamiętajcie, nic na siłę, wszystko dla Was, to Wy jesteście najważniejsi i tyle. Wybaczcie też, że nie nagrywałem, ostatnio coraz mniej czasu, ale będę się starać jak zwykle. Cześć.